Księga wyjścia rozdział 11. Pan rzekł do Mojżesza: Jeszcze jedną plagę ześlę na faraona i na Egipt, potem wypuści was stąd i wypuści was całkowicie, nawet was wszystkich stąd wypędzi. Oznajmi to ludowi, ażeby każdy mężczyzna u swego sąsiada i każda kobieta u sąsiadki swej wypożyczyli przedmioty srebrne i złote. A pan wyjednał ludowi łaskę w oczach Egipcjan. Mojżesz także zażywał w kraju egipskim wielkiej czci. Tak usług Faraona, jak i u ludu. Mojżesz powiedział: tak mówi Pan. O północy przejdą przez Egipt i pomrą wszyscy pierworodni w ziemi egipskiej od pierworodnego syna Faraona, który siedzi na swym tronie, aż do pierworodnego niewolnicy, która jest przy Żarnach, i wszystko, co pierworodne wśród bydła. Wtedy w całej ziemi egipskiej będzie wielkie narzekanie, jakiego nie było nigdy, i jakiego już nie będzie. U Izraelitów nawet pies nie zaszczeka, ani na ludzi, ani na bydło, abyście poznali, że Pan uczynił różnicę między Egipcjanami a Izraelitami. Wtedy przyjdą wszyscy słudzy Twoi do mnie i oddadzą mi pokłon. I powiedzą, wejdź Ty i cały Twój lud, który idzie za Tobą, i potem wyjdę. I płonąc gniewem odszedł od Faraona. Pan rzekł do Mojżesza, nie usłucha Was Faraon, aby liczniejsze stały się cuda w ziemi egipskiej. Mojżesz i Aaron dokonali wszystkich cudów wobec faraona, lecz pan uczynił upartym serce faraona, tak iż wzbraniał się wypuścić Izraelitów ze swojego kraju.